Skandaliczne Anita knuje plany z inną uczestniczką Prawdziwa miłość. Bliskość i przyjaźń między uczestnikami ślubu od pierwszego wejrzenia często wydają się być jednym z niespodziewanych owoców tego niekonwencjonalnego eksperymentu. Anita, znana z trzeciej edycji programu, właśnie ujawniła, jak bardzo przyjaźni się z inną uczestniczką, Anią z drugiej edycji. Mimo że większość par uczestniczących w ślubie od pierwszego wejrzenia nie utrzymuje kontaktu po zakończeniu programu, Anita i Ania wyjątkowo łączy prawdziwa więź. Anita, dzieląc się swoimi wakacyjnymi przeżyciami na Instagramie, opisała, jak ich przyjaźń kwitnie i rozwija się z dnia na dzień. Wspólna podróż na Sardynię jest dla nich kolejnym etapem w budowaniu wspomnień i wzmacnianiu więzi. Rozpoczęta w Barcelonie i kontynuowana na włoskiej wyspie przygoda jest wyjątkową okazją do pogłębienia przyjaźni i cieszenia się wspólnie spędzonym czasem. To, że Anita i Ania znalazły w sobie tak bliską przyjaciółkę, to nie tylko rezultat udziału w programie, ale także dowód na to, że czasem nawet najbardziej nieoczekiwane doświadczenia mogą przynieść prawdziwe i trwałe więzi międzyludzkie. Anita i Ania udowadniają, że przyjaźń może kwitnąć nawet w najmniej prawdopodobnych okolicznościach. Ich wzajemne wsparcie i zrozumienie stanowią inspirację dla wielu, pokazując, że nawet w sytuacjach, które na pierwszy rzut oka wydają się nietypowe, można znaleźć prawdziwą więź i życzliwość. Ta niezwykła przyjaźń jest także przypomnieniem, że droga do szczęścia i spełnienia nie zawsze jest prosta i wytyczona, ale dzięki ludziom, którzy nas otaczają, możemy pokonywać przeszkody i cieszyć się wspólnymi chwilami. Anita i Ania stanowią doskonały przykład tego, jak ważne jest otwarcie się na innych i budowanie relacji opartych na szacunku, wsparciu i życzliwości. Ich przygoda na Sardynii to nie tylko okazja do odkrywania nowych miejsc i smaków, ale przede wszystkim do tworzenia niezapomnianych wspomnień i umacniania więzi, które pozostaną z nimi na zawsze.